Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. No jesteśmy w sumie po opadach dwudziestolitrowych. Eee, opady miały miejsce piątek, sobota, no w sumie w dzień to już tak do połowy, e, ale całą noc padało, no i te dwadzieścia litrów spadło. Zobaczcie, czy tu widać w ogóle, że te dwadzieścia litrów spadło? Nie widać. Ani grama, ani nic. Zobaczcie, ja po polu chodzę. O, i tu jakby się nic nie dzieje. Wapno jest już przywiezione, już mamy zakończony przywóz wapna. No tu akurat magnezówka pojawiła się. No z tego względu, że tu trzeba troszkę z magnezem popracować. Więc przed kukurydzą na pewno będziemy wozili, wywozili te wapno. Tylko teraz czekam, aż troszkę, wiadomo, ta ziemia obciągnie. Pójdzie ta woda troszkę niżej. Być może jakimiś lekkimi bronkami przeleci się po polu, tak żeby wyrównać, chociaż tu jest piasek, więc na pewno z tym, no, z tym się nic nie wydarzy, ale lepiej niech jest sucho, jak ma być za mokro, żebym po prostu też kolejny nie, nie rżnął na tym polu, bo później wiadomo, w tym piachu zarównać te kolejny to też nie będzie taka e, prosta sprawa. Więc e, no, musimy poczekać na rozwój, na rozwój właśnie tej e, pogody i wtedy będziemy myśleć, co z tym zrobić, ale na pewno trzeba będzie te wapno wywieźć. No im wcześniej, tym lepiej, wiadomo, bo później też nawożenie przed, przed samym, znaczy tak, podczas, podczas siewu e, kukurydzy. E, tak, tak więc no dobrze by byłoby ten, e, te wapno rozwieźć troszeczkę wcześniej. No zobaczcie, teraz tu macie na załączonym obrazku, jak widać, że rzepak dostał po dupie. No ale to jakby no nic strasznego, tak? To można będzie śmiało z R S M-em pole, polecieć teraz, to nie będzie widać w ogóle żadnych przy, przypaleń, bo tu praktycznie wszystko jest, zobaczcie, przez mróz walnięte, więc yy, o, nawet, nawet i te młodsze liście, no to też było z takiej intensywnej yy, zieloności tego rzepaku, z intensywnego przyrastania. Yy, przyszedł nagle taki mróz, no i, i tak jak widzicie, sprawę tak załatwił, więc nawet jak ja bym R S M-em dzisiaj w to wleciał, gdzieś on byłby mokry, <clears throat> mokry, gdzieś by krople zostały, to raczej nic by się z tym nie wydarzyło. Ogólnie tutaj rzecz ujmując, jak chodzę, to jest twardo, ale wiadomo, na ścieżkach może być, może być troszeczkę różnie, ale, yy, no ale poczekamy jeszcze z dzień, dwa, temperatura ma też podrosnąć. Z drugiej strony on w dwa, trzy dni też się tak nie zregeneruje, żeby nagle zrobił się yy, intensywnie zielony, więc to też. Ale mam nadzieję, że widzicie o tutaj te, te place. Yy, widać, gdzie jest kiła i niestety po tym mrozie no jest, jest tu troszeczkę gorszy obraz, bo yy, jak jeszcze w styczniu nagrywałem, mówiłem, że wegetacja idzie pełną parą. Nie mówiłem, tylko tak było, że ona szła pełną parą. Więc też, yy, też i słuchajcie, całkiem inaczej to w tych miejscach wyglądało, a teraz, teraz no, no widać, po prostu widać, gdzie, gdzie jest kiła gołym okiem, nie, nawet nie trzeba iść wyrywać roślin, bo po prostu je widać. Yy, jeszcze tutaj chciałem zerknąć, bo on tutaj wygląda słabo. Czy tutaj czasem nie ma kiły? I zaraz wam o czymś opowiem, jeżeli znajdę. Ale nie, tu jest wszystko w porządku. Tu jest wszystko w porządku z tym rzepakiem, zobaczcie. O, może jeszcze coś z niego i będzie. Nie, myślałem, że tu jest gorzej coś z nim, że jakaś tu kiłka się pojawia, ale niestety, na szczęście, na szczęście nie ma tutaj żadnej kiły, bo e, w tym miejscu wapno leżało. Mam nadzieję, że nawet jeszcze widać, zobaczcie ile, ile tu jeszcze jest e, skały tej kruszonej, wapiennej, więc myślałem, że taki słaby jest, stąd też gdzieś ta kiła się mogłaby tu pojawić, ale, ale nie, nie, nie ma, nie ma jej, więc nie ma się o co, o co martwić, czym przejmować. Tu jest wszystko, e, wszystko w jak najlepszym porządeczku. Idę dzisiaj, musimy do, dokończyć opryskiwać. E, ostatnio był tato gumki pokupywał do opryskiwacza e, przy korpusach i, e, i tam zostało nam tylko właśnie te gumki powymieniać. Trzeba, <clears throat> trzeba trochę czasu poświęcić na to, bo to śrubokrętem poodkręcać, zdjąć, wyjąć gumkę, założyć. Takiej gmatwaniny trochę będzie. No i za śrutę musimy się wziąć z powrotem. E, aczkolwiek dla tuczników nie potrzeba jej, bo, bo tam jeszcze jest sporo. E, ale tutaj dla loch i dla, i dla prosiąt musimy zrobić e, śrutkę, także, także no jest dzisiaj taki dzień dosyć intensywny. A jeszcze muszę wam się pochwalić nowym, nowym starym nabytkiem, który, który dojechał do nas. Zaraz wam opowiem, przybliżę historię. Było pompowane tam, gdzie żeśmy kupowali chyba, znaczy tam tato był akurat z Tomkiem, <clears throat> po ten kompresor. Było chyba dziesięć atmosfer, jeżeli się nie mylę, no to mamy osiem. Nie wiem, czy coś chłopaki spuszczali, czy nie, czy coś pompowali, ale, ale, ale no maszyna, powiem wam, że jest konkret, nie? Maszyna jest konkret. Ona chyba bije, to nie tyle, no to jakby nie chodzi też o ciśnienie, tak? No bo nie oszukujmy się, my dziesięć atmosfer nigdzie nie wykorzystamy, żeby napompować, ale chodzi też o wydajność powietrza na minutę w tej sprężarce, który, która naprawdę jest, yy, jest naprawdę Pokaźna. No ale nie na tym wężyku, no nie oszukujmy się, bo to, to, co, to, co to za przepływ będzie powietrza na tym wężu, więc yy, tutaj nawet nie ma opcji, trzeba kupić naprawdę porządny wąż też do tej, <clears throat> do, żeby był odpowiedni przepływ. No zbiornik jest, jest też konkretny, nie wiem, czy tu jest napisane, na pewno jest napisane, ile on tu ma litrów, dwieście siedemdziesiąt. dwieście siedemdziesiąt litrów, a przy tej naszej jest, jest ile? Kurczę, czy ja tutaj znajdę? To jest też stare jak świat. sto trzydzieści. sto trzydzieści litrów ma ten zbiornik, a ten ma dwieście siedemdziesiąt. No ale tak, tutaj agregat jest do wywalenia, bo <clears throat> ten powiedzmy trzytłokowy układ, no inaczej, słabo to pompuje jak cholera, więc nie ma co. Zresztą ci, co mnie jakby na co dzień oglądają, to też wiedzą, że podczas yy, obdmuchiwania kombajnu, yy, podczas żniw rano, yy, no to ta wydajność powietrza ona ca cały czas chodzi, cały czas chodzi, nie, nie nadąża jakby na bieżąco bić tego powietrza, a tu też chodzi nie dość, że no może tak jak mówię, ciśnienie to jest jakby druga, druga rzecz, druga, drugorzędna sprawa, a pierwszorzędna to jest przede wszystkim wydatek, yy, wydatek powietrza yy, na, na minutę. Jeżeli jest większy, no to wtedy możemy sobie i podziałać, powalczyć coś z tym, a w, w przeciwnym wypadku, no to jest tylko, że tak powiem, męczarnia. No ale dobra, teraz przechodząc do opryskiwacza, tak jak z tymi wróblami pieprzonymi. Co za przebrzydłe ptaszyska to są, to ja nie mogę normalnie zdzierżyć tego okropieństwa. Eee, co do, co do, co do, co do opryskiwacza, tak jak mówiłem, no niektóre końcówki, znaczy gumki na, na yy... o Jezu, na tych yy, głowiczkach, kurczę, uciekło mi słowo, na głowiczkach yy, są do wymiany, kilka wymieniłem, kilka jeszcze jest do wymiany, więc yy, kurde, dzisiaj znowu zaczęło tak wiać, ale najpierw, najpierw skończę śrutę, zrobimy śrutę, bo trzeba zrobić dla lochy, tak jak powiedziałem, dla, dla prosiąt. <clears throat> I jak tutaj uporamy się z tą śrutą, no to wtedy być może e, rozłożymy, ewentualnie do mnie pojedziemy, bo to też z zachodu wieje, więc troszkę byłoby e, za wiatrem i tam moglibyśmy powymieniać, ewentualnie, nie, do wiaty też nie wyjedziemy, bo jest cała obstawiona szczepami z rzepakiem, więc no nie będzie też możliwości rozłożenia, e, ale dobra, to już tam pal licho o, o to. Najważniejsze, żeby zrobić, żeby to nie ciekło, bo jak żeśmy odpalili, to wszędzie leciało, tylko nie tam, gdzie trzeba. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję, ale, ale no trzeba, trzeba to zrobić, bo tak jak mówiłem, no tej wody trochę spadło, ale nie jest jej tak dużo, żeby, żeby jakoś tam specjalnie lgnąć na polu.
Poczekamy na rozwój pogody, która ma się też poprawić, ma przyjść też jakieś tam lepsze temperatury, lepsze, lepsze w moim znaczeniu to wyższe. No i wtedy być może coś tam rozlejemy. Na pewno, na pewno trzeba uderzyć pierwszą rzecz to na rzepak, przepraszam, na pszenicę, bo tak jak powiedziałem, mocznik poszedł, ale on jeszcze nie jest dostępny dla tych roślin. A druga rzecz, trzeba będzie już też polecieć na, na rzepaki, tak żeby już te nawożenie zamknąć. Ale to, tak jak mówię, to jest jakby druga rzęd, drugorzędna sprawa. Pierwsze co, to będzie trzeba rozlać na pszenicę. Ja tutaj muszę wciągnąć dodatki. A czemu one się nie wciągają jeszcze? No właśnie. A ja tutaj gadam i gadam. No i teraz zobaczcie, tutaj akurat będę musiał krzyżaka przynieść, bo jest inny. I te gumki tu pod tym trzeba będzie wymienić. Jedną wymieniliśmy korpus cały, bo zaraz wam pokażę, co tu się w korpusie. Gdzieś nie było dobrze, wiecie, przedmuchane i to wysadziło. No i te, te gumki tutaj w tym miejscu, w tym oto miejscu trzeba powymieniać. No i tu widać gdzie, o, zobaczcie. Widać wszystko, gdzie leci, gdzie trzeba wymienić. Tu gumeczka, tu gumeczka, tu gumeczka. Tu na razie nie, no ale e, tu akurat wymieniałem, to tu jest ok. No i tak, tu gumka, tu gumka, tu gumka. Także kilka gumek jest do wymiany. Dobra, na razie wyłączaj te wałki i dawaj gumeczki i wymieniamy. No. Kilka korpusów żeśmy kupili na zaś, bo wiadomo, gdzieś jak się coś rozpierniczy, to później jest problem. A tak sprawa załatwiona i, i, i o. Najgorzej, że trzeba przynieść coś do obcinania. Albo przesunę może? Może w ten sposób się uda? Krótszy śrubokręt by się przydał, bo tym za długi jest trochę. I założę sobie rękawiczki. O, to będziemy mieli. Wy, wyłącz Tomek ten yy, ciągnik. O i teraz tutaj mamy, zobaczcie, ten korpus, który jest właśnie uszkodzony. Zaraz, gdzie ja tu mam kawałek tego śrubokręta, tu położyłem. Widzicie? Tu jest wszystko zagięte, gdzieś tu wody podeszło i go tak tu, o, widzicie, zagięło. To by musiało być wyprostowane. Wtedy nie ma prowadzenia takiego, tu jest wygięte i, i nawet jak gumkę wymienimy, wymieniałem, to też, też nadal leciało, więc trzeba akurat pod takie głupotę wymienić, wymienić korpus. O, z gumką to widzicie, co się wydarzyło, nie? Nie wiem, czy na czarnym będzie widać, ale jest taka naprawdę mocno, mocno przygię-, przygnieciona. O!
Kurczę, z tymi przewodami wszystkimi podejść. <clears throat> Dobrze, o. Już całkiem, całkiem inaczej teraz pasuje nawet korpus. On jest tak dosyć sztywno przykręcony teraz. Znaczy, tak, dobrze powiedziałem. Dosyć sztywno będzie przykręcony. Jest jakby dużo miejsca jeszcze, gdzie on już się schodzi. O, tak na dobrą sprawę, on już w tym momencie jest przykręcony, zobaczcie, i uszczelniony. Ale lepiej dociągnąć właśnie, żeby tam jakieś powietrze się nie dostawało. O, i już woda o tędy leci, a nie, a nie tutaj, yy, a nie tutaj górą. Tu też jest do wymiany. Tu jest chyba też do wymiany, tak mi się wydaje. Tak więc zaraz tutaj o, przykręcamy turbinkę. Cyk. No i Tomka już wysłałem po trytytki, żeby przywiózł. Później nie trzeba będzie znowu jeszcze raz tego wszystkiego robić. Może jeszcze raz dokręcę. O, teraz będzie dobrze. No i no po prostu gdzieś tutaj nie było dobrze wydmuchane, woda się zebrała, została, wysadziło i, i sprawa załatwiona. I nieraz i gumeczka yy, nie, nie załatwi sprawy. Ogólnie ten korpus, no nie jest z nim nic złego, się nie stało, ale, ale ogólnie rzecz ujmując, no jest już do wymiany. O, dzisiaj też jest dzień ciężki, telefoniczny, jak to w poniedziałek bywa zazwyczaj. No i już najważniejsze rzeczy żeśmy powymieniali. Kilka korpusów, tak jak mówiłem, jest do, było do wymiany. No Tomek zabrał te korpusy, o, te trytytki do pozbierania. Yy, korpusy powymienialiśmy, chyba pięć czy sześć żeśmy wymienili korpusów. I no już powinno teraz być wszystko, wszystko w jak najlepszym porządeczku. Naprawdę powinno być w jak najlepszym porządeczku. Aczkolwiek jeszcze wiecie, yy, trzeba będzie, jak się ruszy w pole, pod ciśnieniem, zobaczyć, jak to wszystko będzie działało. No ale jak na chwilę obecną, sami widzicie, tutaj wodą, wodą żeśmy przypłukali i yy, no i jest okej, jest okej na razie, więc nie ma, nie ma na razie powodów do obaw, ale tak jak, tak jak powiedziałem, trzeba, trzeba będzie jeszcze na polu pod, pod ciśnieniem to sprawdzić i tam będzie wiadomo, czy, czy naprawdę jest wszystko w porządku, czy nic się nie dzieje. E, jeszcze jedna mała awaria, nie będę wchodził pod spód, jeszcze tym bardziej, że od tyłu Tomek siedzi w kabinie. Na przewód, przewód się przetarł od, od powietrza, no i schodzi po prostu powietrze z, Z układu. I no i później jak, jak wiecie, postoi chwilę ciągnik, to trzeba, to trzeba stać i, i trochę czasu poświęcić na to, żeby, żeby napompował na nowo, tak? Nie trzyma ciśnienia, o, krótko rzecz ujmując. Teraz muszę wziąć wiadro, bo musimy wybrać z rynny. Tomek mówi, że tam jest pełno na jakiegoś syfu na tym jednym odcinku i zaraz wycisz-, wyczyścimy. I tak, żeby już tu było czyściutko i nic się tam nie zbierało. Czekaj, zaraz ci pomogę. Wiadro. Bo tu od początku trzeba będzie wybierać? Dobra. Rękawiczki chcesz? Gumowe? Zaraz damy. I zaraz wybierzemy i będziemy mieli chyba na dzisiaj tyle. Yy, wodę. Znaczy, kurczę, woda. <laughs> Myślę o wodzie, a mówię... Znaczy, myślę o czym innym, mówię o wodzie. Yy, śrutę mamy już też poprzewożoną. Poprzewożoną kono, koło. Kurde. Koło do yy, wózka od, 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 yy, od bron też mamy założone, także nic, tylko, tylko robić. Co tam, chłopaki, jest? Okej, a pamiętajcie, że trzeba posprzątać zabawki. No dobra, zaraz Tomka tam wsadzę i podrzucę go i będzie tam wybierał. Masz rękawiczki? I... Oj, kamerka moja spadła. Czy może łyżkę? Nie, łyżki nie ma, trzeba było jechać. Na palecie dzisiaj będziemy wybierali. Od tamtej strony w tą stronę, czy odkąd gdzie jest zapchane?
Od, od, od tej w to jedź po kolei.
Dobra. Jeszcze na sam koniec kilka informacji z chlewni. A tutaj bez jakichś większych, bez jakichś większych zmian. Dwie lożki pojawiły się, które są już w połowie, w połowie ciąży. Eee, dzisiaj też przywieźliśmy kilka, kilka loch, które, które zostały odsadzone już od prosiąt. Przewieźliśmy je właśnie tam do, do rodziców na sektor krycia. Tu prosiaczki jedna partia, druga jest z drugiej strony. Trzy lochy też są już wsadzone do, do krycia i powiem wam tak, kurczę, trochę chodzi mi znowu pewien pomysł po głowie, aczkolwiek na razie nie będę o nim mówił, bo e, coś za dużo tych pomysłów u mnie ostatnio się pojawia. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. I tu mamy też wyproszenia, no już też będą prosiaki do odsadzenia.
Yy, oprosiaczki mamy do odcedzenia i ogólnie mamy cztery mioty do odcedzenia. Ostatnio poszły też cztery mioty, przedostatnio też cztery mioty, więc yy, jakaś, jakaś tam grupa odpowiednia jest. Tutaj yy, taka mniejsza ilość od pierwiastki, ale fajnie wyglądają. Yy, co by nie zapeszać bardziej, to już tutaj od nich, yy, od nich uciekam. Wracając do tego pomysłu, yy, no jest, jest jakiś tam pewien pomysł, coś się w głowie rodzi, aczkolwiek trzeba mieć na uwadze, że dzisiaj jakikolwiek pomysł związany z yy, rozbudową, powiększeniem stada, yy, ulepszeniem jeszcze warunków, nie oszukujmy się i powiem to wprost i otwarcie. Okej, fajnie, budynek był, który, który wykorzystałem, yy, w którym no ta produkcja jest troszkę na poziomie takim, że nie trzeba, wiecie, łopatować yy, wszystkiego. Yy, można się skupić na innych rzeczach, aniżeli na wywalaniu obornika. To jest jedna kwestia. Ale druga kwestia, która, yy, którą, no wydaje mi się, że źle zrobiłem. Wydaje mi się, że ją źle zrobiłem. Yy, to, to taka, że yy, no niby, niby to był budynek, niby okej, już tutaj odeszły nam, można powiedzieć, koszty związane z budową tego budynku jakby na nowo od początku. Eee, ale dzisiaj, dzisiaj śmiało i z pełną odpowiedzialnością mogę, mogę się przyznać, że yy, nie robiłbym takiej, takiej właśnie modernizacji. Część tutaj wykorzystałem tej obory, cze-, cze-, starej obory, bo na części były świnie, na części były krowy, więc yy, nazwijmy to w ten sposób. Zrobiłbym to wszystko całkiem inaczej, a mianowicie rozpiździł ten budynek cały. Yy, I tak kanały kopaliśmy, więc wszystko bym zostawił, tylko wielką jedną dziurę, zrobił, yy, zrobił jeden wielki kanał pod całym budynkiem, wyciągnął fundamenty betonowe, dalej pobudował, zrobił ten budynek przede wszystkim, nie kładąc tutaj styropianu, tak żeby tam, wiecie, yy, drogi mlecznej sobie myszy nie robiły i no jest to, jest to uciążenie, jest to uciążenie. Elektryka cała e, powinna być też na wierzchu, powinny być zrobione pokoje tak jak, tak jak powinno to być, czyli wkładamy, e, wchodzi, nie wiem, za, załóżmy sześć loch, drugi pokój sześć loch, ten, który odsadzam, e, Jest dezynfekcja, jest mycie i, i tak, i tak, wiecie, na nowo, na nowo, na nowo. A tutaj żadnej ja dezynfekcji nie przeprowadzę, znaczy inaczej, dezynfekcję przeprowadzam, tylko tak, że wiecie, opuszcza grupa, teraz powiedzmy mamy tutaj trzy lochy, trzy lochy, to yy, zakładając, że te trzy i te trzy idą na porodówkę, no to co? No wiadomo, tą część ja sobie mogę śmiało yy, umyć, zdezynfekować, ale i tak to jest jeden wielki, otwarty pokój. Yy, tak na dobrą sprawę taka dezynfekcja to, wiecie, tyle, że ona jest. I co najważniejsze, te pieprzone pajęczyny, to mnie najbardziej boli, to mnie najbardziej irytuje. Ilekroć bym nie obmiatał, tydzień czasu i jest wszystko z powrotem na nowo. E, tak więc gdzieś muszę tutaj e, ze sobą przede wszystkim to ustalić w, w środku i co najważniejsze przeliczyć to, przekalkulować, bo nie oszukujmy się, dzisiaj podchodząc do budowy do budowy obiektów inwentarskich, no to tu są, tu są grube pieniądze. I tylko tak to powiem, tak to określę. I teraz wyobraźcie sobie, stał tutaj budynek, wiadomo, jeszcze, a jeszcze jest eternit, dach do, do zmiany, to co ja zainwestowałem w środek, w ocieplenie, to jeszcze, jeszcze za pewien okres czeka mnie oczywiście e, zmiana e, połaci dachowej, wiadomo, że eternit do końca życia z nami tutaj, tutaj nie będzie. I tak na dobrą sprawę tylko tyle, że zostały mi stare mury, stare fundamenty. W środku jest, było wszystko na nowo zrobione. E, niekoniecznie wszystkie rzeczy, które zrobiłem, z nich jestem zadowolony, ale jeszcze i tak jest sporo do zrobienia. Co więcej, budynek i tak jakby no nie jest w pełni przystosowany, w stu procentach przystosowany do, do hodowli choćby y, sufit.